Nam policjantów, co dla nas powinno być najważniejsze, w jakich obszarach powinniśmy się skupić pracując, jeżeli nie państwo. I to spotkanie właśnie tego typu działaniom ma służyć. Żeby ono było wiarygodne, żeby nie było przez was potraktowane jako, nie wiem, próba przedstawienia siebie, pokazania, że istniejemy, że może dobrze by tak było wyjść do społeczeństwa, a potem po odbytym spotkaniu, jak gdyby wszystko wróci na swoje tory, to chcę Państwu zaproponować z, pan, z panem wojewodą taką formułę, że spotkajmy się tutaj za rok, w tej sali, może większej, bo będzie więcej chętnych, gdzie na te pytania, na te wasze wątpliwości, które dzisiaj na pewno się pojawią, na wasze sugestie, my za rok będziemy musieli odpowiedzieć i z nich się rozliczyć. Jak się okaże, że są rzeczy, które dzisiaj zadeklarujemy, że zmienimy, że poprawimy, że będziemy działać inaczej, to dajcie nam rok czasu, abyśmy mogli stanąć przed wami, abyście mogli nas rozliczyć tutaj, mnie, komendanta, kolegów policjantów, którzy są na sali, z tego, czy chęci tutaj, aby nas chwalono, aby nam mówiono, jak świetnie pracujemy, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, abyśmy się poznali, abyśmy poznali swoje problemy i o nich otwarcie, uczciwie rozmawiali. Myślę, że to jest taki moment, który wykorzystałem, ale to już nie będę robił wstępu, który mi przysługiwał na początku. Myślę, że w sposób nieformalny spotkanie zostało otwarte. Pan komendant pewnie przedstawi pozostałych gości i pan wojewoda też kilka słów powie. Bardzo proszę, panie komendancie.
Dzień dobry, jest mi niezmiernie miło powitać gości. Cieszę się, że tak zacne grono gości uczciło naszą debatę. Witam pana komendanta stołecznego Policji, nadinspektora Mirosława Schosslera, mój przełożony. Witam serdecznie wicewojewodę mazowieckiego pana Dariusza Piątka. Jest z nami poseł naszej ziemi, pani Jadwiga Zakrzewska. Witam serdecznie. Krzysztof Kapusta, starosta powiatu nowodworskiego i gospodarz naszego terenu Jacek Kowalski, burmistrz Nowego Dworu. Serdecznie witam gości, wójtów, burmistrzów, witam serdecznie służby mundurowe, Straż Pożarną, Straż Graniczną, witam radnych, witam serdecznie przewodniczących komisji, witam dzieciaki. Myślę, że coś dla Was ciekawego też z tej debaty będzie, jak nie teraz, to za kilka lat. Bardzo miło mi jest gościć Państwa w, na tej debacie. Myślę, że tematy poruszone Państwa usatysfakcjonują. Chciałbym teraz, jak już komendant stołeczny zabrał głos, poprosić pana wojewodę mazowieckiego o kilka słów odnośnie swojego zagadnienia.
Dziękuję bardzo. Szanowna Pani Poseł, Panie Komendancie, Panie Starosto, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. E, przysłuchiwałem się przed chwilą wystąpieniu Pana Komendanta Stołecznego i muszę powiedzieć szczerze, że nie mam w zasadzie nic do dodania. Chcę przede wszystkim uzmysłowić Państwu jedną rzecz, że e, dzisiaj trochę idziemy na łatwiznę. Tak? E, chcemy my Państwa słuchać, chcemy wiedzieć, jakie są Państwa bolączki, e, jakie macie Państwo ewentualnie problemy, co byście chcieli zmienić. I to są te najważniejsze rzeczy, które dzisiaj oczekujemy, których oczekujemy, które chcielibyśmy się dowiedzieć i chcielibyśmy zrobić tego na zasadzie takiej, że znów będą gadające głowy po jednej stronie, pokażemy statystyki, pokażemy, e, pokażemy dane. Oczywiście one muszą być, bo musi być jakiś poziom wyjściowy, więc za chwilę pewnie pan komendant nam tutaj pokrótce pokaże, jaki jest stan bezpieczeństwa. Natomiast nam zależy na Państwa opinii, jakie jest Państwa poczucie bezpieczeństwa. Bo oczywiście można wypinać pierś, kiedy czyta się w statystykach i w badaniach opinii publicznej, że to poczucie bezpieczeństwa obywateli na, na Mazowszu jest siedemdziesiąt pięć procent. Czy to jest dobrze, czy to jest źle, trudno ocenić, tak? Dlatego też zdecydowaliśmy się na cykl tego typu debat, po to, żeby właśnie zobaczyć i porozmawiać z mieszkańcami Mazowsza, jak oni się na tym Mazowszu czują, czy widzą potrzebę ewentualnych jakichś zmian, czy może zwrócenia uwagi na jakiś kolejny problem. I to są te istotne rzeczy, o których, o których chcielibyśmy się dzisiaj od Państwa dowiedzieć. Także bardzo serdecznie dziękuję Państwu za przybycie. Mam nadzieję, że w takiej konstruktywnej atmosferze spędzimy ten najbliższy czas. Bardzo serdecznie dziękuję.
Tak czy inaczej będzie nas, o, będzie mnie słychać, a ja chciałabym, chciałabym prosić Panią
W tego znaczeniu, bo bezpieczeństwo to nie tylko obrona narodowa i bezpieczeństwo e, dotyczące przestępstw, ale bezpieczeństwo również zajmuje się sprawami takich zagrożeń jak cyberatak. Młodzież to wie, co to znaczy.
Jeżeli jakiś wirus dostanie się do komputerów, to wtedy pada wszystko i z całym szacunkiem dla policjantów i żołnierzy, ale generał wie, co to jest, więc musimy
być przygotowani i jako nasz kraj również na takie, takie zagrożenie. Proszę Państwa, ja co roku zawsze składam interpelację i zapytania poselskie w sprawie bezpieczeństwa na moim okręgu wyborczym, a mam czterdzieści dziewięć miast i gmin, ale oczywiście bliskie sercu jest nasz powiat i y, chciałabym na początek, może pan generał powiedział o statystyce, ale musimy od czegoś zacząć. Powiem Państwu, jak wyglądał stan przestępstw na terenie naszego powiatu. Pozwólcie Państwo, że usiądę, ale to nie z braku szacunku, tylko będzie mi wygodnie. Otóż Pan,
Pan, pan komendant mówi, że ma prezentację, mam informację od ministra spraw wewnętrznych, może to, tą jednakowo będzie się to pokrywało. Dobrze, panie komendancie, to proszę uprzejmie, pan zaczyna. Dziękuję bardzo.
Ale jeszcze,
Ale jeszcze zanim pan komendant zabierze głos, to może gospodarze naszego terenu, dobrze Państwu znani, pan starosta, no i burmistrz miasta.
Powiedzą, co myślą o tym naszym spotkaniu.
Dobry wieczór Państwu. Tutaj mikrofony nam się sprzęgają, więc lepiej w pojemnicy głośników. Czym bardziej na lewo, tym trudniej rozmawiać się okazuje. O właśnie. Słychać dobrze. Szanowni Państwo, tak jak tutaj moi przedmówcy powiedzieli, liczymy na to, że e, zadacie Państwo bardzo dużo ciekawych pytań. Postaramy się w najbliższym czasie na nie odpowiedzieć. Tak jak tutaj stwierdzili moi przedmówcy, nie na wszystkie pytania uda się to zrobić dzisiaj, ale będzie to bez wątpienia dla nas materiał roboczy na najbliższy czas i z takimi zamierzeniami tutaj przychodzimy do Państwa. Dobry wieczór, zapraszamy do debaty.
Panie burmistrzu?
Chyba ja, to chyba ja, ja tak już.
Ja nie mam akurat żadnego mikrofonu. A ja tylko już bardzo króciutko. Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie i może dajmy Państwu głos, bo dzisiaj są najważniejsze.
Dobrze, to pierwszy głos, rzeczywiście od tych statystyk nie uciekniemy, ale myślę, że to też będzie znakomity punkt wyjścia potem do dyskusji. Także bardzo proszę pana komendanta powiatowego, nadkomisarza Marka Ujazdę.
Szanowni Państwo, debata społeczna dotycząca bezpieczeństwa na terenie powiatu nowodworskiego, rządowy program ograniczenia przestępczości i aspołecznych zachowań
Chyba zgasimy światło na chwilę, żeby lepiej było widać.
Pan komendant chyba musi korzystać jednak z mikrofonu.
Razem Bezpieczniej.
Nie krzyczy na państwa.
Rządowy program, rządowy program ograniczenia przestępczości i aspołecznych zachowań Razem Bezpieczniej. To jest motto naszego spotkania tutaj dzisiaj. Rozmawiamy o terenie powiatu nowodworskiego, a więc mojej jednostki, garnizon, garnizon stołeczny, który podlega panu komendantowi stołecznemu. Przedstawiłem tutaj Państwu, ilu policjantów pełni służbę w każdej jednostce, jak i też pracowników cywilnych. Jest jeszcze Nowy Dwór Mazowiecki, tak, przepraszam. Pan komendant stołeczny mówi o priorytetach komendanta głównego. Priorytety na lata dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dwunastego. Stoimy przed tym wyborem kolejnych priorytetów na lata przyszłe. Priorytet pierwszy: wzrost zadowolenia obywateli i jakości współpracy policjantów oraz eliminacja zachowań szczególnie uciążliwych społecznie. W Nowym Dworze realizowane jest to poprzez wzmożone kontrole miejsc zagrożonych, spotkania ze społecznością, zwiększenie ilości pracy dzielnicowych, szybka reakcja na zgłoszenia czy profesjonalną obsługę interesantów. Drugi z priorytetów pana Realizowanego w, realizowanego w ramach priorytetów komendanta głównego, to jest poprawa bezpieczeństwa na imprezach masowych. Mamy kilka klubów tutaj na terenie powiatu. Zabezpieczaliśmy czternaście spotkań piłkarskich. Trzy te mecze były podwyższonego ryzyka. Zabezpieczamy też imprezy w Nosirze, jak i też tak zwane dni, dni miejscowości z terenu naszego powiatu. Priorytet trzeci, podniesienie jakości czynności prowadzonych na miejscu zdarzenia i wykroczenia. Staramy się szybciej i profesjonalnie obsługiwać na miejscu zdarzenia, szkolimy policjantów prowadzących czynności, wdrażamy nowe techniki kryminalistyczne, jak i dochodzeniowo-śledcze. Czwarty z priorytetów, poprawa bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Systematycznie i comiesięcznie analizujemy zdarzenia, które są na terenie powiatu. Dzięki temu w odpowiedni sposób dyslokujemy służby, one, aby one mogły ujawniać i zapobiegać też zdarzeniom w ruchu drogowym. Piąty priorytet, zwiększenie poziomu zadowolenia policjantów i pracowników policji poprzez zapewnienie optymalnych warunków do realizacji zadań. Dzięki komendantowi stołecznemu, jak i też samorządom staramy się y, zakupić policjantom lepszy sprzęt, y, dostajemy pieniądze na dodatki motywacyjne, jak i też nagrody. Do końca września w dwa tysiące dwunastym roku przeprowadziliśmy prawie cztery tysiące interwencji. Z tych te interwencje po podziale na dzień daje około czternastu interwencji na dobę. Średni czas odbioru połączenia dziewięć dziewięć siedem i sto dwanaście to siedemnaście sekund. Ja też spodziewam się, że będą takie pytania odnośnie, że telefon jest niepodnoszony. Dyżurny ma tylko jedną słuchawkę i jak on rozmawia, on nie ma informacji, że dzwoni ktoś następny. Jeżeli rozmowa trwa kilka, kilkanaście sekund z osobą, która dzwoni na sto dwanaście, on nie ma takiej informacji, że jest ktoś następny. Dlatego jak on odłożył słuchawkę, może podnieść nas-, następną. To jest te siedemnaście sekund. Czas reakcji liczony na podstawie momentu, od kiedy jest zgłoszona interwencja do, do momentu podjęcia tej interwencji. Obszar miejski, czyli w miejscowościach dziesięć minut. Obszar wiejski, musicie nam Państwo dać troszeczkę czasu na dojazd. Te dane ogólne, o których mieliśmy jak najmniej mówić, postaram się jak najszybciej to przedstawić. Wszczęliśmy o siedemdziesiąt cztery postępowania większe, więcej niż w tamtym roku. siedemdziesiąt cztery postępowania. Zmniejszyliśmy wskaźnik wykrywalności, spadł o dwa i sześć dziesiątych procent. Jednak liczba ujętych sprawców na gorącym uczynku w tych siedmiu kategoriach jest większa. Tak więc potrzeba nam było troszeczkę mniej służb do tego, żeby zatrzymać tylu sprawców. O dwudziestu więcej niż w tamtym roku.
Te ciasto i, i ile było konkretnych zdarzeń, po, y, pozwoliłem sobie wypisać w ilości, żeby Państwo wiedzieli, jakie te zdarzenia są. Uszkodzeń ciała było szesnaście, y, bójek i pobić było piętnaście, uszkodzeń mienia sto pięć, y, kradzieży mienia trzysta dziewiętnaście, kradzieży samochodu siedem, kradzież z włamaniem sto sześćdziesiąt trzy, przestępczości rozbójniczej dwadzieścia siedem. Dla osób, które są pokrzywdzonymi w tych sprawach, to jest o tyle przestępstw za dużo. Te kategorie oscylują w granicach stu dziesięciu do stu piętnastu procent. Zagrożenie przestępczością narkotykową w omawianym okresie, a więc do września dwa tysiące dwunastego roku, staraliśmy się realizować polecenia naszych przełożonych, duży nacisk w sprawach położyć na ujawnienie sprawców, tak zwanych handlarzy narkotyków, a więc sprawców, którzy zawodowo to robią, osiągają z tego korzyść, robią to dla, dla, dla pieniędzy. Udało nam się takich spraw wykryć dziewięć, trzydzieści dziewięć spraw dotyczyło posiadania narkotyków, to jest posiadanie od małych ilości, skończywszy na posiadaniu dużych ilości. Jak sami Państwo wiedzą, to jest trudne, trudne zagadnienie, tam jest duże, duża lojalność sprawców wobec siebie w tym handlu, jednak udało nam się dziewięć postępowań dotyczących handlu narkotykami wszcząć. Zagrożenie przestępczością nieletnich w okresie styczeń-wrzesień dwa tysiące dwunastego roku ogólnie mieliśmy sto dwadzieścia dwa czyny karalne. Czyny karalne, czyli przestępstwo bądź wykroczone popełnione przez osobę między trzynastym a siedemnastym roku życia. Powyżej siedemnastu lat jest, dzieci są traktowane już jako osoby dorosłe, do trzynastego roku życia. To są ośrodki wychowawcze. Mieliśmy tych czynów sto dwadzieścia dwa, piętnaście z tych czynów było, dotyczyło interwencji w szkole, ale dziewięć było zgłoszone tylko przez pedagogów. W tych przestępstwach, które były zgłaszane w szkołach, największą kategorią były kradzieże telefonów komórkowe, komórkowych. W ramach prewencji kryminalnej odbyliśmy pięćdziesiąt pięć spotkań z młodzieżą. Na terenie powiatu mamy pięćdziesiąt sześć szkół. No nie byliśmy w każdej szkole, bo pewne szkoły były dwa razy, ale pięćdziesiąt pięć spotkań z, z młodzieżą odnośnie profilaktyki, zapobiegania, jak i też po części ostrzeżenia o, o zgubnym, o zgubnym działaniu narkotyków przeprowadziliśmy. Programy profilaktyczne, które prowadzimy na terenie powiatu nowodworskiego: Reaguj, Powiadom, nie toleruj, Dbaj o bezpieczną jesień życia, Strefa bezpiecznych usług, Policjanci są wśród nas. W ostatnim czasie też weszliśmy w taką fajną akcję z, ze Strażą Miejską, z burmistrzem Ekostrażnik. Też staramy się to włączyć, będziemy chcieli razem współpracować.
Ruch drogowy. Wypadków mieliśmy o dziesięć więcej, rannych mieliśmy o cztery osoby więcej, ale udało nam się ograniczyć tą najbardziej uciążliwą tą najbardziej uciążliwą rzecz, czyli wypadki śmiertelne o pięć osób, o pięć osób mniej. Z tych jedenastu osób, które zginęły, dwie osoby to, to piesi, którzy byli sprawcami tych przestępstw, a więc no, przez swoją nieuwagę, niedopatrzenie zginęły w wypadku. Wypisałem Państwu tutaj najczęstsze przyczyny tych zdarzeń: nadmierna prędkość, nieustąpienie pierwszeństwa, nieprawidłowe cofanie i wyprzedzanie. Kolizji drogowych, jak Państwo zobaczyli, widzą, sto dwadzieścia jeden. Kolizja drogowa, czyli coś takiego, gdzie nie było osu prawnych. Skala zjawiska przemocy w rodzinie: na tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery sprawy, pięćdziesiąt trzy sprawy dotyczyły y, przestępczości w rodzinie. Na tysiąc osiemdziesięciu dwóch sprawców, których mieliśmy dwudziestu sprawców, to byli sprawcy przestępstwa z artykułu dwieście siedem. Założyliśmy y, siedemnaście niebieskich kart. Myślę, że siedemnaście to jest wynik bardzo dobry, to systematycznie spada. Problemy, jakie mamy w, w kategorii znęcanie, to po złożeniu zawiadomienia najczęściej kobieta czy osoba pokrzywdzona po kilku, po kilku, po jakimś czasie, gdy jest albo poprawa sytuacji, albo osoba przestaje nadużywać alkoholu czy narkotyków, przychodzi do nas, cofa wszystkie zawiadomienia, odmawia złożenia zeznań, wtedy też no, sprawa nie trafia przed sąd ani prokuraturę. W tym roku spotkanie zespołów interdyscyplinarnych, bo w ramach niebieskiej karty włączyły, włączyło się P C P E, różne grupy z gmin, które razem z nami starają się ograniczać przestępczość w rodzinie. Odbywamy też służby z innymi podmiotami, a więc Straż Miejską, Straż Graniczną od niedawna, Służbę Celną od niedawna, patrole ze Służbą Ochrony Kolei, patrole ze Strażą Kampinoskiego Parku Narodowego, jak i też z Sanepidem. Tutaj na sam koniec ten tort, jakie wsparcie dostajemy od samorządów. Tak? Te, te wsparcie to są służby ponadnormatywne. Jeden z samorządów pomaga nam w zatrudnieniu pracownika, dofinasowanie do radiowozów, jak i też inne pomoce rzeczowe realizowane na rzecz samorządu w Nowym Dworze Mazowieckim. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam serdecznie do debaty.
Drodzy Państwo, teraz Państwo muszą zabrać głos. Zobaczyliśmy cyfry. Co Państwo na to? Bardzo proszę.